Wracamy do studia. Teraz czas na Potrójne Espresso. W Potrójnym Espressie, tak jak mówiłem, zajmiemy się Unią Europejską. Naszych łączach skype'owych z Europarlamentu Łukasz Kohut, Nowa Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Bogdan Rzońca, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed sekundą mieliśmy cisza przed burzą, bo ja się zaczytałem, czytałem się w gazetach, czytałem się w prasie, patrząc na to, jak wygląda świat, jak może wyglądać w wyniku działań Władimira Putina. Głód na świecie może stać się znowu palącym problemem na Bliskim Wschodzie, w, w Afryce Północno-Wschodniej, ale też w innych częściach świata. To może od tego zacznijmy. Z perspektywy sytej Brukseli, jeszcze bardziej sytego Strasburga, z perspektywy Europarlamentu. Widać w ogóle takie problemy, widać tego typu ciemne chmury, które nad horyzontem światowym się pojawiają? Pan, a może od lewicy zacznijmy, pan poseł Kohut na początek.
Oczywiście, oczywiście, że widać. Rozmawialiśmy na ten temat od razu po rozpoczęciu tej wojny w Ukrainie. Była debata na ten temat. Wiem, że Komisja Rolnictwa też się tym, tym tematem zajmowała. Widzimy to, co się dzieje. Wiemy, że być może być taka sytuacja, że po takim, w, w takiej sytuacji nastąpi kolejna fala uchodźcza, z, z, choćby z Afryki w, w stronę Europy, więc my na ten temat dyskutujemy, przewidujemy to. I w związku z tym nastąpiło też pewne jednak przyspieszenie, jeśli chodzi o, o chęć mocniejszego zintegrowania się w, w, w Europie. Stąd też te pomysły, które, które gdzieś tam na konferencji o przyszłości Europy mocno wybrzmiały i wiemy, że jako, jako silna Europa, jako jedna Europa po prostu jesteśmy mocniejsi i, i szybciej możemy po prostu podejmować decyzje. A to, co mamy obecnie, czyli umawianie się dwudziestu siedmiu ministrów, to zawsze kosztuje dużo czasu i stąd też pewne opóźnienia, które, które Unia Europejska ma.
To jest to ciekawe, tylko przejdziemy, czy na pewno centralizacja i federalizacja to jest odpowiedź na bolączki różne, w tym bolączkę głodu. Bardziej zastanawiam się, czy będzie zmiana w polityce rolnej, bo był taki element ograniczania produkcji rolnej. Względy klimatyczne, względy produkcyjne, gospodarcze wpływały, że Unia Europejska chciała podnosić jakość produkcji rolnej, co nieco obniżając jej wolumen. Pytanie, czy teraz jest na to sens, czy jednak stary kontynent nie powinien produkować więcej żywności, żeby wyżywić te rejony, gdzie żywności zabraknie, panie pośle. Jeszcze raz do pana posła Kohuta pytanie.
Kompletnie,
Tak, i to, i to muszę powiedzieć, że w tej sprawie rozmawiałem nawet z komisarzem Fransem Timmermansem, bo my w Strasburgu mamy takie częste spotkania z komisarzami przy okazji tego, że wszyscy w Strasburgu jesteśmy zawsze, też cała komisja. I ja w tej sprawie rozmawiałem i z, i z Fransem Timmermansem, i, z, i, i nie tylko w tej sprawie, bo także w sprawie przyspieszenia jednak też e, no, O Z E po prostu w Europie i tego, że, że Ukraina będzie na pewno takim hubem też dobrym do tego, żeby zainwestować w nią później po wojnie i żeby ona stała się też takim miejscem, gdzie, e, gdzie ta fotowoltaika po prostu w, w, w całej odbudowywanej Ukrainie zagościła na dobre. E, Bo to też jest potrzeba, którą mamy. To, to, to przyspieszyło właśnie ze względu także na to, że widzimy, że to uniezależnienie od surowców z Rosji jest absolutnie konieczne. Wiemy to my z Polski, wie, wie, wie to zachodnia Europa. I, i, i oczywiście pewne, pewne przewartościowanie polityk no, nastąpiło właśnie ze względu na ten, na ten konflikt. Część polityków zachodnich się po prostu także obudziła, jeśli chodzi o relacje z Putinem, co oczywiście nas tutaj i, i pewnie mnie i pana europosła Rzońcę cieszy.
To za, zobaczymy na ile, bo mamy wystąpienia w, w prezydenta Francji, prezydenta kanclerza Niemiec z ostatnich dni dość niepokojące, ale też wróćmy do tego kwestii, kwestii żywnościowej. Pan poseł Rzońca, na ile jest tak, że przykład teraz pan poseł Kohut mówił o kwestii O Z E, no był pomysł, żeby systemem, w tym wypadku E T S, no ale jednak związanym, no bo chodzi o, o, o kwestie emisyjne, o kwestie klimatu, żeby objąć nim rolnictwo, co pewnie przełożyłoby się na zmniejszenie wolumenu produkcji żywności na Starym Kontynencie. Czy teraz cały czas jest zgoda na tego typu działania? Panie pośle, pytanie tym razem już do e, pana posła Bogdana Rzońcy.
No ja mam duże obawy co do tego, do czego zdolni są politycy europejscy. Ta elita, która doprowadziła do wyżywienia, zbudowania potęgi Putina, bezkarnie kolaborując z nim, kupując u niego różnego rodzaju produkty przez całe lata, przez dwadzieścia lat ostatnie, budując pozycję Putina na arenie międzynarodowej, będąc, że tak powiem, cały czas w sojuszu z nim. I teraz ta elita ma budować nowe państwo europejskie i teraz mamy powierzyć tej nowej, tej elicie po tylu błędach nową rolę, jaką...
Ale to panie pośle, kwestię federalizacji ja mam, mam te wnioski, to zaraz z niej przejdziemy. Tylko chciałem ten element no, żywotny, bo to e, trochę nasze spory brukselskie mogą zejść na plan dalszy, kiedy pojawi się masowe widmo głodu na świecie i to wtedy...
Jest jedno wyjście, panie redaktorze. Jest, jest, jest jedno wyjście. Szybko trzeba Unię, do Unii Europejskiej włączyć Ukrainę. Trzeba pomóc Ukraińcom zagospodarować bardzo żyzne ziemie ukraińskie. Ukraina ma swoje zdolności, absolutnie zdolności produkcyjne, jak chodzi o żywność i to jest szansa dla naszej części świata, czyli dla Europy, ale także dla reszty świata, więc mowa o tym, żeby dzisiaj pozostawić inne rzeczy na boku, jest bardzo sensowna i myśleć o tym, jak wyżywić świat, jak to spowodować, żeby nie było klęski głodu, dramatu głodu i dramatu powiedzmy przymusowej emigracji w poszukiwaniu chleba, więc absolutnie jestem za tym, żeby jak najszybciej stowarzyszyć Ukrainę z Unią Europejską i włączyć ją w działania gospodarcze. To jest możliwe jeszcze teraz, w tym roku, przy pomocy pieniędzy unijnych. Dzisiaj Komisja Europejska Dzisiaj Komisja Europejska ogłosi swoje nowe stanowisko względem Ukrainy i w tym pakiecie dla Ukrainy będzie też mowa o tym, jak pomóc Ukrainie, żeby ją właśnie włączyć w system gospodarczy i żywnościowy, a dzięki temu będziemy bezpieczniejsi żywnościowo na całym świecie.
To ten temat również się przewijał, mamy wstępnie omówiony, ale na pewno nie po raz ostatni, bo sytuacja, sygnały, które dochodzą z...
Jeśli mógłbym jedno zdanie, panie redaktorze, bo, bo, bo ja też czytałem wywiad z panem Januszem Wojciechowskim, czyli jakby naszym komisarzem w, w Komisji Europejskiej, zresztą wywodzącym się wcześniej z P S L u, a teraz z PiSu.
Jasne, oczywiście, panie pośle. Mhm.
I on mówił też wprost, że ta luka, która jest po właśnie żywnościowa, która, która nam grozi, może nie bezpośrednio nam, ale, ale właśnie państwom, zwłaszcza Afryki Północnej, czy, czy właśnie Sri Lance, no powinna być wypełniona żywnością z, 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 z Unii Europejskiej, więc ta zmiana na pewno nastąpi. I, i ja jestem o tym święcie przekonany. Zresztą
Okej, ale to jest ciekawe, bo pan jako przedstawiciel Nowej Lewicy, no, blisko współpracujący z Fransem Timmermansem, jest pytanie, czy, czy, czy komisja stwierdzi w tej sytuacji nie ma sensu realizować pełnego pakietu e, Zielonego Ładu, nie ma sensu obejmować rolnictwa E T S-em, bo to spowoduje, no to może spowodować, jak ekspertów mówi, spadek produkcji rolnej.
no, rozmowy w tej sprawie trwają. Ja też muszę panu powiedzieć, panie redaktorze, po, pomimo tego, że jakby mam zielone serce i wiem, że ten kierunek jest absolutnie niezbędny, nawet z perspektywy Górnego Śląska, gdzie my wiemy, że te złoża są w jakimś tam stopniu ograniczone, to ja też złożyłem taką poprawkę, żeby do końca tej transformacji energetycznej na przykład obniżyć podatki w, w Polsce i w innych krajach członkowskich na, na wydobycie węgla, na przykład, żeby do tego czasu transformacji energetycznej górnicy jeszcze mogli fedrować bezpiecznie. Więc te zmiany następują.
To jest
No to są, to są specyficzne czasy, trudne czasy i my musimy szybko, jako też odpowiedzialni politycy europejscy, szybko reagować.
Spychologia po brukselsku. Tekst w dzisiejszej gazecie, dzienniku Gazecie Prawnej o tym, jak Komisja Europejska nakłada sankcje, a potem jak pozwala je omijać, mówiąc, że nie będzie kar. To oczywiście wszystko w ramach procedury płacenia rublami za gaz. Wydaje się, że Unia Europejska ugina się pod szantażem Władimira Putina i do tego jeszcze, do tego uginania się ma placet Komisji Europejskiej. Na ile jest tak, że Unia Europejska nie jest w stanie na twardo grać z Putinem? Pytanie na początek jedno do dwóch panów, ale na początek może pan poseł Rzońca.
Mamy i powinniśmy mieć dosyć ograniczone zaufanie do liderów Unii Europejskiej. Sam projekt unijny jest bardzo dobry i jesteśmy w Unii, chcemy być w Unii, chcemy współtworzyć wszystkie dobra unijne, natomiast politycy unijni w dużej mierze myślą o swoich krajach. Niemieccy politycy myślą o interesie niemieckim, francuscy o francuskim, Holendrzy o holenderskim. I to jest coś, co spotykamy tu na co dzień. Natomiast y, oczywiście Polska musi świetnie w, w tym wszystkim kooperować y, i z wszystkimi rozmawiać, ale też myśleć o sprawach polskich, o budowaniu polskiego niezależnego systemu energetycznego, bezpieczeństwa żywnościowego. Spychologia po brukselsku to jest bardzo dobre pojęcie. Uważam, że jest, no, Unia Europejska i politycy europejscy w tym wypadku po prostu się kompromitują. Jedną, jednym głosem wprowadzają sankcje, a po cichu rozmawiają ze sobą, jak te sankcje ominąć. No to jest po prostu kompromitujące, że takie sygnały płyną, jak chociażby w miniony piątek wieczorem sygnały płyną z ust ambasadorów różnych krajów Unii Europejskiej, że tak, no oczywiście sankcje są potrzebne i mówmy ludziom, że jesteśmy w sankcjach ze sobą solidarni, ale po cichu zróbmy tak, żeby można było płacić rublami, żeby można było rozmawiać z Putinem, żeby sprzedawać, handlować, kooperować z nim. I to jest po prostu obłuda, którą...
Spotkanie odbyło się w piątek wieczorem, taka typowa wrzutka, to dzisiaj prezydencja francuska, to teraz przewodzi Unii Europejskiej, to spotkanie zorganizowała.
Tak, tak.
Dziwne to było spotkanie, bo było stanowisko Brukseli czy Komisji Europejskiej inne niż poprzednie stanowisko. W ciągu kilku minut przedstawiciel Niemiec już miał oceny tego stanowiska z, od niemieckich koncernów energetycznych, które kupują gaz, które były zadowolone z tego pomysłu i pomysł został szybko przyjęty. Pan poseł Kohut, jak Lewica Europejska na to piątkowe spotkanie patrzy i na, no właśnie na tą dziwną politykę Komisji Europejskiej, można by powiedzieć.
Ja, ja bym to jednak rozdzielił, to odnośnie też tego, co mówił pan poseł Rzońca. To znaczy, jest jednak różnica między Komisją Europejską, Parlamentem Europejskim. To tutaj jednak mamy do czynienia z ludźmi, którzy patrzą w kontekście europejskim, a jednak Rada Europejska, czyli szefowie państw, no rzeczywiście każdy patrzy w swoją stronę i tutaj też ta in, instytucja weta no, wymusza jednomyślność i wymusza też to, że Orban, który rozpoczął ten, te, te całe harcowanie w stronę Putina, no rozochocił pozostałe państwa, które, które gdzieś tam te interesy z, z Rosją mają większe i, i są bardziej uzależnione od, od rosyjskich surowców. Natomiast no, generalnie problemem jest Viktor Orban i tutaj akurat panowie, ja zdaję sobie sprawę, że teraz mnie zaatakujecie i powiecie, że to pewnie Niemcy albo Francja, ale jednak mimo wszystko to Orban był tym pierwszym, który powiedział, że on zawetuje ten szósty pakiet sankcji. On mówił, że, że jego wrogiem jest Zełenski, że on nie daje broni Uk- Ukrainie, on nie, nie pozwala transportować broń na Ukrainę, więc on rozpoczął niestety ten e, rzeczywiście maraton, ten peleton, można powiedzieć, e, tych, tych, tych głosów. Ja mam nadzieję, że tak Francja, jak i Niemcy e, jednak się postawią i tutaj jest taka możliwość, żeby Orbana e, zablokować, bo tutaj użycie artykułu siódmego, czy też wprowadzenie tych sankcji na Rosję jako poszczególne państwa członkowskie bez Węgier pozwoli te, te sankcje po prostu wprowadzić, ten, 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 szósty, ten szósty pakiet. Ja oczywiście się absolutnie nie będę tutaj zgadzał z tym, żeby państwa członkowskie mogły płacić w rublach, bo to jest absolutnie coś, co, co jest gdzieś tam na stole, rzeczywiście w korytarzach się o tym mówi, ale my musimy w tej sprawie mocno reagować.
I tutaj nie tylko Węgry, też nie, nie chcę atakować, bo się Węgry swoją cegiełkę dokładają, ale wielu mówi, że Węgry są na froncie, a, a tak naprawdę z tego, że są na froncie, korzystają inne państwa, które mają swoje interesy realizować. Zastanawiam się, na ile panów posłów zapytam, na ile jest tak, że, że ta decyzja Komisji Europejskiej to jest wyraz zmęczenia, że już duża część czy społeczeństw, czy rządów, zwłaszcza tych dalej położonych od, od tej, od tej wojny, dalej położonych od zagrożenia rosyjskiego, już się męczy kosztami ekonomicznymi, kosztami politycznymi i są gotowe za dużą cenę ustępstw wobec Putina na pokój. Pan poseł Rzońca.
No, co by było, gdyby nie było Orbana, panie pośle, szanowny panie Łukaszu, no nie, nie ściemniajcie. W tamtym roku Niemcy dostarczyli Putinowi pięćdziesiąt miliardów euro za kopaliny, Putin pięć. Więc proszę zwrócić uwagę na to, jak, jaka jest skala tego problemu. Wciskacie ciemnotę ludziom, że Orban jest winny wszystkiemu, natomiast Nord Stream dwa i Nord Stream jeden wybudowała Angela Merkel z Putinem. Nie mówcie, że to zrobił Orban. Macron cały czas, pomimo embarga, sprzedawał Putinowi broni. Nie Orban, tylko Macron. Więc niech pan nie szuka żadnego usprawiedliwienia, bo to są wygłupy polityczne i nikt w to nie uwierzy. Oczywiście, że Orban popełnia błędy, robiąc to, co robi, ale skala Węgier, a skala Niemiec, Francji, Holandii, Danii, tych, którzy ko- kolaborują z Putinem, to są dwie różne szale.
O, rzadko mi się to zdarza, ale pana premiera Marka Rutte tym razem muszę bronić, bo zdaje się, że to on obok Polski najbardziej protestował w piątek przeciwko propozycji obchodzenia, ob, obchodzenia zakazu, więc to, to czasami różne państwa w różne koalicje się układają w Unii Europejskiej.
Więc tak jest, tak. Ale tu zgoda, tu akurat zgoda, panie redaktorze, ja też to doceniam, co zrobił Mark Rutte, że razem z Polską po prostu oprotestował tą sytuację, którą no, przedsiębiorcy niemieccy przygotowali razem z panem Olafem Scholzem i przygotowali to i chcieli wcisnąć w piątek wieczorem kit, po prostu mówiąc wprost, światu, Europie, że można mo- Sankcje mogą być, ale obok sankcji jeszcze będą biznesy.
Czasami.
Protestujemy przeciwko temu i budujemy przeciwko temu absolutnie koalicję, bo to jest po prostu obłuda europejska.
To jeszcze z tym pytaniem do pana posła Łukasza Kohuta, na ile jest tak, że można odczuć w Europarlamencie, że część państw już jest gotowa na, na pokój kosztem Ukrainy, kosztem terytoriów ukraińskich, kosztem biznesów ekonomicznych, panie pośle?
Nie będzie powrotu do tego legendarnego business as usual. To, to na pewno. Ja mówię, tutaj w Parlamencie Europejskim wszyscy chcą pomagać Ukrainie i wiedzą, że to będzie długofalowa pomoc, że to jest teraz ten etap wojny, który będzie trwał długo na, na wschodzie Ukrainy i nie mam takiego wrażenia, żeby też społeczeństwa zachodnie były zmęczone już tym konfliktem i żeby nie chciały ponosić tych kosztów. No, panie redaktorze, tutaj w, w Niemczech czy, czy, czy w Belgii benzyna, olej napędowy są po dwa dwadzieścia euro i, i, i wszyscy płacą i tankują, także to nie jest kwestia tego, że, że są tym zmęczeni. Absolutnie tak nie uważam. Uważam, że wszyscy chcą po prostu, żeby Ukraina tą wojnę wygrała. Tak jak powiedziałem, Frans Timmermans przygotował dość ciekawy plan właśnie budowy fotowoltaiki w, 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 w Ukrainie. To jest dobry pomysł, to jest absolutnie dobry, to jest, to jest, to jest, to jest pójście w dobrym kierunku i ta pomoc spływa. Zresztą ja, wie pan, ja też nie chcę wszystkiego mówić publicznie, dlatego że ja po prostu widzę na autostradzie, ile, że tak powiem, sprzętu jedzie w stronę Ukrainy i to są naprawdę różne rejestracje od, od, od holenderskich, niemieckich po oczywiście polskie, bo, bo po prostu to są specyficzne czasy, tak jak pan powiedział, no tutaj te podziały polityczne też się trochę inaczej teraz układają, nawet Polska nagle z Markiem Rutte, premierem Holandii, mówią tym samym głosem, więc to jest, to jest po prostu wojna, to są specyficzne czasy i czasami less is more i czasami lepiej mniej mówić, a po prostu więcej pomagać, nawet nie mówiąc o tym po prostu. I tak się dzieje.
Chociaż w demokracji, w parlamentaryzmie o, o słowa między innymi chodzi, bo one są cieniem czynu i czasami te czyny zapowiadają i wtedy jest fajnie, kiedy słowa z czynami współgrają. Dobrze, na koniec krótko, ja wiem, że za krótko, ale to będzie długa debata, czyli pokłosie i podzwonne po konferencji przy, o przyszłości Europy. Od tego pan poseł Łukasz Kohut zaczął, że, że to jest pewne remedium. No można by zapytać w drugą stronę, może trochę przewrotnie, ale gdyby nie było zasady jednomyślności, gdyby wystarczyło piętnaście państw, aby pewien kierunek polityki zagranicznej Unii Europejskiej narzucić, to może byśmy w tej chwili mieli nie tylko Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, ale i Nord Stream trzy i cztery, bo Niemcy łatwo by sobie taką koalicję zbudowały. Czy jednak ta jednomyślność, to potrzeba ucierania poglądów, to dążenie do kompromisu i też takie poszanowanie praw mniejszości, tych mniejszych państw, biedniejszych, nie jest pewnym wielkim sukcesem integracji. Pan poseł Rzońca pewnie ze mną się zgodzi, to, to to pytanie kieruję do pana posła Kohuta, który się pewnie nie zgodzi z takim podejściem.
Znaczy Unia Europejska to, to nie jest skończony projekt na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze nie jest skończony, jeśli chodzi o, o skład osobowy Unii Europejskiej, bo przecież mamy przed sobą wstąpienie i Ukrainy, i Mołdawii, i państw Bałkan, więc to nie jest skończony projekt także pod kątem składu. Po, po drugie nie jest skończony, jeśli chodzi o, o formę integracji. My jesteśmy po pandemii, zobaczyliśmy, że e, wspólna polityka zdrowotna to jest coś, co po, w, w, to jest coś, co w, w którym kierunku powinniśmy zmierzać. E, widzieliśmy, że ten wspólny zakup szczepionek zadziałał. I to jest widoczne, ta szybkość działania wspólnego państw członkowskich po prostu jest lepsza niż poszczególnych państw członkowskich. I, i dlatego ta konferencja o przyszłości Europy ma sens. Te, te, te wnioski, które zostały tam wysnute po, po tym rocznym debatowaniu z obywatelami, z politykami, z instytucjami europejskimi, są bardzo cenne. Oczywiście to jest kwestia pewnie dekady wprowadzenia tych wszystkich rozwiązań, bo to jest kwestia oczywiście zmiany traktatów, ale jest to pewne, pewien kierunek integracji europejskiej, w którym ja uważam, że powinniśmy pójść i powinniśmy się też oczywiście rozpychać, bo to bezsprzecznie jest też tak, że, że ważna jest siła w polityce, natomiast no my po prostu powinniśmy się rozpychać i, i, i zajmować główne, jedno z głównych miejsc przy stole polityki europejskiej, a tego niestety od, od jakiegoś czasu nie robimy.
Dopytam tylko, czy wyobraża pan sobie, żeby te czterdzieści dziewięć zmian, dużo kierunków, dużo zmian szczegółowych były wprowadzone bez referendów w państwach członkowskich? Panie pośle.
Nie, nie wyobrażam tego sobie. To absolutnie musi być po debatach szerokich w państwach członkowskich, po też edukacji, bo my, nie, my, my, może, my możemy powiedzieć na pewno jedno, że jest ogromny deficyt tej wiedzy po prostu w, w wielu państwach członkowskich odnośnie instytucji europejskich. Stąd, stąd wziął się między innymi Brexit, bo jak wiemy, obywatele Wielkiej Brytanii dzień po Brexicie googlowali, co to jest Unia Europejska i z czym to się tak naprawdę je. I później żałowali, że zagłosowali za wystąpieniem z, z, z Unii Europejskiej. Więc my absolutnie musimy przerobić ten etap także jeśli chodzi o edukację obywatelską, edukację europejską. Ja tutaj liczę, że, że to się w końcu wydarzy.
Obywatele... I to jest też, to już do pana posła Rzońcy pytanie, ale też moja uwaga, że czy na pewno jesteśmy gotowi jako obywatele przekazywać kompetencje ciałom, których nie rozpoznajemy, bo w Polsce każdy wie, kto jest premierem, każdy mniej więcej wie, kto jakim jest ministrem i mniej więcej każdy zna swojego posła z okręgu. Umie wymienić przynajmniej, przynajmniej jednego, a z europosłami, z komisarzami, czym jest Rada Europejska, czym jest Rada Europy, czym jest Komisja Europejska, myślę, że nie wiemy i czy bez takiej wiedzy jest możliwa demokracja. To jest to kierunkowe pytanie. To teraz, żeby głos już będzie puentował pan poseł Rzońca. Mamy list trzynastu państw, też znowu ciekawa koalicja, bo państw Europy Środkowej i Skandynawii, które mówią, te zmiany nam się, nam się nie podobają. Zdaniem pana posła Rzońcy po tym stanowisku tych trzynastu rządów w tej ciekawej koalicji, też znowu nieoczekiwanej, powinno zamknąć temat wniosków konferencji o przyszłości Europy?
Trzeba powiedzieć tak, że lider liberałów i koalicjant pana posła Kohuta Macron tuż po wyborach nie tak dawno powiedział, że no trzeba Putinowi coś dać, bo nie możemy dopuścić sytuacji, żeby Putin przegrał wojnę. Proszę zwrócić uwagę, jaki jest tok myślenia liberałów, lewicy europejskiej. Oni nie chcą państw niepodległych, oni nie chcą suwerennych narodów, oni nie chcą wolnych narodów i równych państw w Unii Europejskiej. Chcą jakiegoś wielkiego państwa, chcą oddać władzę nie wiadomo komu, yy, najlepiej pewnie lewicy całej i w tym momencie możemy powiedzieć tak, że dokąd wy nas prowadzicie. Więc jestem bardzo spokojny o to, że te trzynaście państw nie dopuści do głupoty, jaką byłoby stworzenie państwa federalnego, a wszystko, co robi w tej chwili Parlament Europejski, no, można powiedzieć, określić jednym zdaniem. Jest to próba przykrycia różnych niedostatków Unii Europejskiej, bo nawet pomysł, żeby szesnastolatkowie wybierali Parlament Europejski, a osiemnastolatkowie mogli kandydować, nie jest powszechnie akceptowanym pomysłem, więc droga do jedności europejskiej jest zawsze otwarta według mnie, do współpracy jest zawsze otwarta, możliwości są, kooperacja i współpraca jak najbardziej pożądana z każdym w Unii Europejskiej trzeba współpracować, ale trzeba myśleć o interesach narodowych, a nie o budowaniu jednego wielkiego państwa, tym bardziej przy użyciu ludzi, czy przy, przy pomocy ludzi, którzy skompromitowali się kolaboracją z Putinem, tacy ludzie jak Merkel, Scholz, Macron, po prostu do niczego dobrego nie są zdolni wytworzyć na nowo.
Orban, Le Pen.
Aż chciałoby się dać jeszcze panu posłowi Kohutowi szansę na odpowiedź, ale to będziemy kontynuować w innym programie.
Orban jest pikuś.
Nie wiem, czy emocje będą wyższe, czy mniejsze, ale, ale temat jest palący, bo nie ukrywam, że też mam sporo wątpliwości, czy na pewno jako społeczeństwo jesteśmy gotowi, czy kiedykolwiek będziemy gotowi na budowę jednej wspólnej demokracji, czy to dalej będzie demokracja?
Jasne.
To jest to pytanie.
Trzeba wierzyć, panie redaktorze, trzeba wierzyć i lepiej być kumplem Macrona niż Marine Le Pen, takie moje zdanie.
Nie, nie, trzeba być kumplem wszystkich mądrych ludzi.
To tak, to już taka prosta polityka, a... Ale nie kiedyś temat, czy, czy w ogóle jest możliwa demokracja bez demosu?
Mądrych ludzi trzeba słuchać.
To nie jest znowu nowe pytanie.
Nie jest możliwa, oczywiście.
I to, a pytanie, czy jest demos europejski?
Bez, bez ludzi nie zrobimy nic.
Tego nie wiemy,
Nie ma.
Rozwija się.
ale na to może kiedyś znajdziemy odpowiedź. Łukasz Kohut, Bogdan Rzońca, panowie, dziękuję bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Fajną, bo merytoryczną.